O, dobrze, że jesteście. Czekałam na was.
Bzzz, a o co chodzi?
Słuchajcie, ten Stefek jest uciążliwy. Ciągle coś psoci. Dzisiaj na przykład zjadł moje ciasto. I tym razem miarka się już przebrała.
No nam też trudno z nimi wytrzymać. Są hałaśliwi, dokuczają nam, a jeszcze do tego strasznie śmiecą. Całe rano z Piotrusiem sprzątałam, bo porozrzucali wszędzie śmieci. Ta kaczucha to jest taka sama jak Stefek.
Oj, dobrali się, dobrali.
A gdzie oni w ogóle są?
Ho, ho, tego to chyba nikt nie wie. Zniknęli zaraz rano i do tej pory ich nie widzieliśmy.
Hmm, słuchajcie, trzeba jakoś zniechęcić tego Stefka do mieszkania z nami, bo my tego dłużej nie wytrzymamy.
Racja, tylko jak?
Wiecie, trzeba zrobić coś takiego, co bardzo im się nie spodoba i postanowią, że nie są w stanie już dłużej z nami mieszkać.
To jest świetna myśl. Tylko co? Oni robią tyle szumu wokół siebie, że raczej nic im nie będzie przeszkadzało.
Mam pewien plan. Zrobimy challenge. Komu uda się zniechęcić Stefka do mieszkania z nami, ten wygrywa.
Ekstra! Super pomysł! Ja już chyba mam pewną myśl. <laughs> Hehehehe.
No to do roboty! Działamy do skutku, aż Stefkowi i Kaczuszce zbrzydnie nasze towarzystwo i przestaną nam dokuczać.
Ho, ho! Ja zaczynam pierwszy. Stefek lubi rano pospać. Jak my wstajemy, to on i kaczucha jeszcze smacznie śpią. Nastawię budzik i obudzimy Stefka jutro o świcie. Zobaczymy jego reakcję. <laughs> Hehehehe. A wy, widzowie, zostawiajcie dla mnie łapki w górę, jeżeli taki prank na Stefku wam się podoba.
A, co się dzieje? Wyłącz ten budzik! Zwariowałeś!
Stefku, mieszkasz z nami, to musisz się liczyć z tym, że my wcześnie wstajemy. <laughs>
Słuchajcie, Stefek ostatnio bez pytania poczęstował się moim ciastem, więc tym razem również zostawimy dla niego kawałek, ale przyprawimy go tak, żeby mu nie smakowało. Oduczy się ruszania cudzych rzeczy.
Głodny jestem, ale nie chce mi się nic zrobić ani iść do sklepu.
To chodź do lodówki. Zobaczymy, co możemy sobie zabrać od mamy.
Ty to masz głowę. To idziemy.
Jest to samo ciasto, co ostatnio. Bierzemy?
Jasne, ono jest pyszne. No to jemy. Niam, niam. Fuj, tfu, tfu. Obrzydliwe.
A co to jest? Chyba ktoś dodał soli. Paskudztwo.
Smakuje ciasteczko? Nie? To może was to tym razem nauczy, żeby nie ruszać cudzych rzeczy bez pytania.
To nie było śmieszne.
A my uważamy, że było. <laughs>
Teraz moja kolej. Popsikamy trochę Stefka pięknymi zapachami i zobaczymy jego reakcję.
Fuj, czujesz to? To chyba zapach kwiatowy, ochyda, fuj.
Okropny.
Julka, co ty wyprawiasz?
Jak to co? Perfumuję się.
To wszystko leci do nas. Ho, ho, a mi się podoba. Juleczko, pięknie pachniesz.
Pięknie? Ohydnie. Zapach kwiatów jest brzydki, aż mi niedobrze.
Mi też.
Piękny zapach to zapach dymu wydobywającego się z komina albo zapach śmieci. Takie perfumy sobie kup, a nie kwiaty. Zapach kwiatów jest okropny. Chodź, kaczucha, idziemy do lasu. Niech ten smród się trochę wywietrzy, bo wytrzymać się nie da.
Ehe, masz rację.
Stefek, Stefek! Chodź, Stefek, przygotowałem ci kąpiel. Jak chcesz z nami mieszkać, to musisz się często myć tak jak my. Co? Kąpiel? Chyba zwariowałeś! W życiu! Wiecie co? Mieszkanie z wami to nie był dobry pomysł. Jesteście uciążliwi. Chodź, Kaczucha, znajdziemy sobie jakieś spokojne miejsce, gdzie nie będzie śmierdziało perfumami i nikt nas nie będzie za wcześnie budził.
Masz rację.
Hurra! Hurra! Hurra!
A, i jeszcze koniecznie nam piszcie w komentarzach, który prank na Stefku najbardziej wam się podobał. Czy to był dzwoniący budzik, posolone ciastko, perfumy Julii, a może kąpiel Dyzia? Bardzo jesteśmy ciekawi waszych odpowiedzi.
No to Stefka na jakiś czas mamy z głowy.
Mhm. Bzz. Pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić dużo łapek w górę za taki fajny odcinek.
No i nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych naszych odcinków. Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!